Lekcja z Dziejów Apostolskich. One dni Piotr, postawszy pośród ludu, mówił: Mężowie bracia, wy wiecie, co się działo po wszystkiej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który Jan opowiadał, jak Jezus z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą, przeszedł czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opętanych od diabła, albowiem Bóg z nim był. A my jesteśmy świadkami wszystkiego, co czynił w ziemi żydowskiej i w Jeruzalem, którego zabili, zawiesiwszy na drzewie. Jego to Bóg wskrzesił dnia trzeciego i sprawił, że się objawił, nie wszystkiemu ludowi, ale świadkom przed tym przygotowanym przez Boga, nam, którzyśmy z Nim jedli i pili, gdy powstał z martwych. I rozkazał nam opowiadać ludowi i świadczyć, że On jest tym, który postanowiony jest od Boga sędzią żywych i umarłych. Jemu wszyscy prorocy świadectwo dają, że odpuszczenie grzechu otrzymują przez imię Jego wszyscy, którzy weń wierzą. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Onego czasu dwaj uczniowie Jezusa tego samego dnia szli do miasteczka, które było o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem, zwanego Emaus, a mówili oni ze sobą o tym wszystkim, co się było wydarzyło. I stało się, gdy rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus, przybliżywszy się, szedł z nimi, a oczy ich były zatrzymane, aby go nie poznali. I rzekł do nich: cóż to są za rozmowy, które idąc prowadzicie między sobą, a jesteście smutni? A odpowiadając jeden, któremu imię Kleopas, rzekł mu: Ty sam gościem jesteś w Jeruzalem, a nie wiesz, co się w nim działo tymi dniami? On im rzekł: Co? I powiedzieli: O Jezusie Nazareńskim, który był mężem prorokiem, potężnym w uczynku i w mowie przed Bogiem wszystkim ludem, a jak go przedniejsi kapłani przełożeni nasi wydali, aby był skazany na śmierć, i ukrzyżowali go. A myśmy się spodziewali, że on miał odkupić Izraela. A teraz po tym wszystkim dzisiaj trzeci dzień jest, jak się to stało. Ale niektóre z naszych niewiast przestraszyły nas, które przed, przede dniem były u grobu, a nie znalazłszy ciała jego, przyszły, powiadając, że i zjawienie aniołów widziały, którzy mówią, że on żyje. I poszli niektórzy z naszych do grobu i tak znaleźli, jak niewiasty mówiły. Ale jego samego nie znaleźli. A on rzekł do nich: o głupi, a leniwego serca do wierzenia temu wszystkiemu, co powiedzieli prorocy. Czyż nie było potrzeba, by to cierpiał Chrystus i tak wszedł do chwały swojej? A począwszy od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach o nim było. I przybliżyli się do miasteczka, do którego szli, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. I przymusili go, mówiąc: zostań z nami, bo się ma ku wieczorowi i dzień się już nachylił. I wszedł z nimi, i stało się, gdy siedział z nimi u stołu, wziął chleb i błogosławił, i łamał, i podawał im, i otwarły im się oczy, i poznali go.
On zniknął z ich oczu i mówili między sobą: czyż serce nasze nie pałało w nas, gdy mówił w drodze i pisma nam otwierał? A ustawszy tejże godziny wrócił do Jeruzalem, do Jeruzalem i znaleźli zgromadzonych jedenastu i tych, którzy z nimi byli, mówiących, iż wstał Pan prawdziwie i ukazał się Szymonowi. A oni opowiadali, co się działo w drodze, jak go poznali przy łamaniu chleba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drugi dzień Zmartwychwstania Pańskiego to jest ten dzień, w którym mszę świętą odprawia się w Rzymie w kościele w Bazylice Świętego Piotra. Jako że Piotr był jednym z uprzywilejowanych świadków Zmartwychwstania Pańskiego. Ewangelia z kolei mówi nam o uczniach, którzy spotkali Pana Jezusa, nie wiedząc o tym, i właśnie Pan Jezus im wyjaśniał wszystkie, wszystkie pisma. I gdyby tak spojrzeć na to, dlaczego Chrystus nie pozwolił się jeszcze przed swoją śmiercią, nie pozwolił się ukoronować Żydom, to dlatego, że Żydzi uczyniliby z Niego króla swojego doczesnego, a więc króla, który nie byłby wprawdzie powszechnym królem. Byłby on królem żydowskim, który miałby za zadanie od ludu żydowskiego zapewnić jakąś, jakieś powodzenie tutaj na ziemi. Byłoby to bardzo niedoskonałe, bardzo, bardzo niepewne, niepewne królowanie. I na pewno Żydzi by się buntowali przeciwko swojemu królowi, gdyby im się coś nie podobało. Tak to czyni zresztą z wieloma swoimi władcami. Natomiast Królestwo naszego Pana Jezusa Chrystusa jest uniwersalne, powszechne, można by rzec totalne. I jest ono takie dlatego, że Chrystus po pierwsze jest Bogiem, czego Żydzi nie uznali. Bogiem jako Bóg panuje nad wszystkim. Od Niego wszystko pochodzi. Do Niego wszystko zmierza. On jest Stwórcą, On nadaje bieg wszystkim rzeczom. Nie ma najmniejszej rzeczy, która by się w, w świecie nie działa bez przyzwolenia Bożego lub przynajmniej bez dopustu Bożego. Jest to coś niewyobrażalnego, że, że świat składający się z tak wielu miliardów, miliardów elementów funkcjonuje tak bardzo harmonijnie, a wszystko to dlatego, że Bóg jest wszechmocny i wszechwiedzący. Ma wiedzę, jak wszystko, wszystkim poruszać i ma moc, by wszystkie rzeczy działy się tak, jak On chce. I dzieją się tak, jak On chce, aczkolwiek istoty obdarzone wolną wolą i rozumem Mogą decydować się, by buntować się przeciwko Panu Bogu. W takiej sytuacji Pan Bóg już nie tyle chce pozytywnie, ale raczej je tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie dopuszcza. Jest też Chrystus e, <clears throat> naszym królem nie jako Bóg wyłącznie, ale jako człowiek. Jako człowiek, jako ten, który nie tylko pochodził od króla Dawida, ale przede wszystkim jako ten, który nas odkupił swoją przenajdroższą, przenajdroższą krwią, nabył nas, nabył nas. Jego krew jest prawdziwie ceną naszego zbawienia i ci, którzy są zbawieni, są nabyci Jego krwią, są Jego własnością. Nie ma tu żadnego niewolnictwa. Jest boskie, słodkie panowanie Chrystusa, Króla nad duszami, które są odkupione. I dlatego, dlatego między innymi Longin przebił bok Chrystusa, by wylały się krew i woda za nasze zbawienie, by to królewskie serce Pana Jezusa mogło nad nami królować. Pamiętajmy o tym, jeżeli często modlimy się litanią do Najświętszego Serca Pana Jezusa, że serce Chrystusa jest sercem Króla. On dał się przebić za nas, za swój lud. On jest najlepszym królem, tym, który nie tylko włada, ale swój lud odkupia i zapewnia mu wszystko to, czego on potrzebuje, by dojść do zbawienia. Jest to, jest to wielka tajemnica. Tylko ci, którzy są odkupieni Jego przenajdroższą krwią, są ludem królewskim, są ludem należącym do prawdziwego króla. I w takim wymiarze, w takiej, w takiej mierze, w takim, jak na ile tylko my się Mu poddamy, Jego panowaniu, będziemy ludem królewskim. Będziemy wszczepieni w to serce Chrystusa Króla, będziemy wszczepieni w Jego duszę, będziemy żyć życiem Jego duszy. Będziemy się odżywiać Jego przenajdroższą krwią, Jego przenajświętszym ciałem. Będziemy jednoczyć się z Nim w sposób najdoskonalszy. Pan Jezus jest królem, który nie znosi, by tak rzec, innych, panowania innych, dlatego że jest królem prawowitym, najbardziej prawowitym ze wszystkich. On nie może oddać ułamka swojej władzy nikomu innemu, bo wszystko należy do niego. On będzie czasami tolerował e, jakieś może mniej doskonałe systemy w sytuacji, kiedy to jest pewien rozwój, dajmy na to jakiegoś ludu, ale lud, który raz uznał prawdę chrześcijaństwa, został wszczepiony w krwiobieg Kościoła katolickiego, taki lud musi być już na zawsze ludem katolickim, jeśli się panowaniu Chrystusa Króla sprzeciwia, to za to czeka go kara. Czeka go najpierw upomnienie, mniejsza kara, jeśli nie będzie się nawracał, jeśli będzie coraz bardziej krnąbrny i coraz bardziej będzie urągał swojemu prawowitemu królowi, to ta kara na sam koniec będzie o wiele cięższa, o wiele dotkliwsza i boleśniejsza. Ale to ciągle będzie kara, bo Chrystus karze po to, ażeby ludzie się nawrócili, ażeby zeszli, uciekli ze ścieżki, która dąży, która prowadzi do wiecznego potępienia, do zatracenia poszczególnych ludzi, ale i całe narody, całe państwa i całe, całe kontynenty. Zresztą dzisiaj można powiedzieć, że cały świat, cały świat znajduje się na ścieżce ku zatraceniu. I jedyna różnica między narodami polega na tym, że niektóre narody już pędzą na złamanie karku w stronę zatracenia, a inne jeszcze się może trochę ociągają, trochę, trochę oglądają za siebie, czy może aby dobrze skręcili na skrzyżowaniu. Ale no, tacy ludzie, takie narody <clears throat> nie zawracają, nie zawracają, bo jest ten owczy pęd, jest ten przymus różnych globalistycznych sił, które wymuszają na wszystkich po, niepokornych, by, by odłączyli się od Chrystusa Króla, by przyłączyli się pod sztandar szatana. Chociaż szatan oczywiście nie zdradza swoich barw, występuje pod wszystkimi możliwymi flagami, byleby tylko nie zdradzić swojej tożsamości. Dopiero na sam koniec można się przekonywać, przekonać, że jest się pod sztandarem, który prowadzi prosto w czeluście piekła. Dlatego, by nie dać się zwieść, trzeba porzucić w błoto wszystkie sztandary, które nie są, nie należą do Chrystusa Króla. Tylko i wyłącznie sztandar Chrystusa Króla jest sztandarem obozu zwycięskiego, tego obozu, który zwycięży i będzie królował w niebie. Musimy z, całych, z całego serca, z całego, z całej duszy dążyć do tego, by w naszym, przede wszystkim w naszym życiu, od tego trzeba zacząć, zacząć, Chrystus prawdziwie królował. Byśmy nie byli pełni frazesów o królowaniu Chrystusa, tylko byśmy faktycznie każdego dnia, w każdym momencie naszego życia potwierdzali, że chcemy wybierać większe dobro Jezusa Chrystusa, że chcemy wypełniać Jego świętą wolę, choć to jest proste, choć wymaga wysiłku i nieraz bólu nawet, ale to jest jedyna droga do zbawienia, jedyna droga do nieba. Jeżeli tego wysiłku nie podejmiemy teraz, to będziemy musieli go kiedyś, po, kiedyś podjąć. Jeśli umrzemy w stanie łaski uświęcającej, ale, ale bez zgładzonych win grzechowych, to będziemy musieli cierpieć, cierpieć w czyśćcu.
Większości ludzi, zdecydowanej większości, którzy się uratują, czyściec nie, umy, nie, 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 nie ominie, dlatego lepiej mieć niejako czyściec tutaj na ziemi niż, niż po śmierci. Tutaj jeszcze można przy okazji jakieś zasługi sobie zdobyć, cierpiąc dla Pana Jezusa. W dzisiejszych czasach sposobności, by cierpieć dla Pana Jezusa z powodu wiary jest bardzo wiele. I musimy, musimy być na to cierpienie gotowi, ale też musimy mieć odwagę i konieczną radość, która wśród tych cierpieniach musi być zachowana, pogodę ducha, bez których nie jesteśmy w stanie zbyt długo wytrwać, wy, wytrwać w tymże cierpieniu. Musimy pamiętać, tak jak wielcy święci, którzy nieraz bardzo cierpieli, ale radowali się jednocześnie, bo widzieli, że te cierpienia zbliżają ich do Chrystusa ukrzyżowanego, cierpiącego, zbliżają ich do wiecznego triumfowania w niebie, a być może z łaską, za łaską Bożą również pomagają innym, by mogli się kiedyś cieszyć, kiedyś cieszyć z Panem Jezusem w niebie. Prośmy Pana Jezusa ukrzyżowanego, umęczonego, ale też triumfującego, zmartwychwstałego, o to, by, by zawsze w nas królował, by nasze życie było realizacją wszystkich, no, wszystkiego tego, czego Chrystus od, od nas żąda, byśmy potrafili też dawać dobry przykład, byśmy potrafili organizować życie wokół nas w takim zakresie, jakiemu każdemu, jakie, jakie to jest każdemu dane. Na przykład w rodzinie byśmy potrafili e, tak postępować, by Chrystus w nas królował, a potem na kolejnych szczeblach, jeśli Panu Bogu się to spodoba, by e, Królestwo Chrystusowe coraz bardziej, e, coraz bardziej ogarniało cały świat, by coraz więcej ludzi kochało Pana Jezusa, uciekało od e, zatracenia wiecznego, od, od tej, by zawrócili z tej ścieżki, która prowadzi w czeluście piekielne. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Niepokalane Królewskie Serce Maryi.
Módl się za nami.